Cześć, witamy ponownie na kanale Husator. Dzisiaj Wam pokażę kolejny motocykl z segmentu Adventure o pojemności sto dwadzieścia pięć, który będzie potężną konkurencją dla Junaka R X jeden oraz Daytony sto dwadzieścia pięć. Barton Rally sto dwadzieścia pięć wjeżdża do Polski i my go Wam dzisiaj już pokażemy, gdzie mamy go w dziewięćdziesięciu procentach przygotowanego. Pokażę go Wam, jak wygląda. W kolorze zielonym jest najładniejszy. Pokażę, jakie ma cechy, czym się będzie wyróżniał, czym będzie przewyższał motocykle jak Daytona i R X jeden sto dwadzieścia pięć. Powiem, jaką ma cenę. Powiem, jaka cena jest z kompletem kufrów dedyko-, dedykowanych, przystosowanych do tego motocykla. Niedługo będziemy robić mega testy na szosie oraz w terenie, bo ten pojazd świetnie się sprawdzi w terenie. Będę go porównywał z Daytoną. Zapowiada się bardzo, bardzo ciekawy cykl filmików ponownie na naszym kanale YouTube. Zapraszam do pierwszej prezentacji Bartona Rally sto dwadzieścia pięć. I zobaczcie, specjalnie położyłem tego Bartona Rally, którego dzisiaj właśnie z-, przygotowaliśmy, złożyliśmy przy Daytonie sto dwadzieścia pięć, bo jest bardzo dużo podobieństw. Przede wszystkim czacha, która jest elementem stałym, skręca się tylko i wyłącznie, zobaczcie, kierownica. W Daytonie jest bardzo podobnie. W Daytonie mamy bardziej zabudowaną dolną część, gdzie tutaj mamy chłodnicę. Tutaj akurat w Rally jest to otworzone, przez to, ponieważ on ma zdecydowanie większy prześwit, bo jak popatrzymy na nie, czy z góry, czy z boku, no już Rally to jest bardziej taki, można powiedzieć, motocykl bardziej w teren. Świadczą również o tym opony. Zobaczcie, jaki jest bieżnik w Rally fabrycznie, a jaki jest na przykład w Daytonie i w R X jeden. No tutaj skok zawieszenia jest bardzo wysoki, silnik piętnaście koni mechanicznych, sześciostopniowa skrzynia biegów, A B S tylko i wyłącznie na przednim kole, na tylnym jest C B S. Bardzo fajna kierownica, typowo taka adventure'owa. Szybka jest tutaj na stałe przymocowana, oświetlenie L E D, bardzo dobra jakość plastików, zbiornik trzynastolitrowy, tłumiczek jeden po prawej stronie. No i on ma w zestawie za dwanaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć stelaże do kufrów bocznych oraz bagażnik, na, gdzie można zamontować kufer centralny. W zestawie on przychodzi bez kufrów za te trzynaście tysięcy złotych. Przypominam, złożenie, przygotowanie akurat w przypadku tego motocykla, on jest naprawdę w częściach. Zobaczycie sobie osobny materiał tylko i wyłącznie, jak powstaje Barton Rally.
Jak go składamy, ile trzeba naprawdę śrubek, ile trzeba rzeczy e, zamocować. Wyobraźcie sobie, że mój mechanik, który to składa na bieżąco, składał to dzisiaj od godziny ósmej trzydzieści na takim etapie, co właśnie widzicie, czyli brakuje jeszcze przodu, boku, e, stelaży. E, skończył o dwunastej. E, zobaczcie, ile to e, czasu. Fakt, że to robił pierwszy raz ten motocykl, ale naprawdę tych elementów jest bardzo, bardzo dużo. Co jeszcze? No i tu pokażemy, jak będzie wyglądał składanie, przygotowanie. To jest osobny materiał. On będzie na pewno droższy, ten przegląd zero. Nie trzysta, tylko około czterysta złotych. Na plus potężne średnice kół dziewiętnaście versus siedemnaście, również na szprycha, co jest bardzo, bardzo ważne. Z tyłu siedemnaście, zobaczcie, bardzo fajny profil tych opon, tych kół. Już się nie mogę doczekać, kiedy będę go testował. Zaraz poproszę kogoś, żeby mnie nagrał, żebyście też zobaczyli sobie, jak będziecie wyglądać na tym motocyklu. Ja mam sto osiemdziesiąt siedem centymetrów i będzie to też bardzo, bardzo e, ciekawy podgląd tego, żebyście się ewentualnie do niego przymierzyli. Na szczęście bardzo szybko znalazłem osobę, która przytrzyma telefon. I teraz tak, ja mam sto osiemdziesiąt siedem centymetrów wzrostu. Zawieszenie już widzę, że jest dosyć miękkie, ale zobaczcie, ja mam praktycznie nogę w pełni wyprostowaną. Co prawda mam ją e, na ziemi. Teraz tak, chciałbym Wam pokazać, ile tu jest miejsca jeszcze na nogi. Ja tutaj spokojnie bym posadził chłopa, który ma dwa pięć, dwa dziesięć i on jeszcze będzie miał tutaj możliwość włożenia tych, tych nóg. Bardzo fajnie, dużo miejsca na kierownicy. Kierownica jest podniesiona. No już naprawdę nie mogę się doczekać. Zobaczę, jak wygląda w pozycji stojącej. Też dosyć fajnie, bo tutaj, gdzie powinniśmy mieć kolana, ja czuję tylko siedzenie, więc ten motocykl będzie dosyć fajny i fajnie się nim sterowało. Nie jest jakoś bardzo szeroki, jest dosyć wąski. Teraz można pokazać mniej więcej. Ja bym kamerkę wziął i pokażę, co widać z góry. Zobaczcie, mamy taką przestrzeń. Jeszcze nie wiem, czy coś będzie tutaj wypełnione, ale e, naprawdę tak to będzie mniej więcej wyglądało z waszej perspektywy. Szybka, nie za duża, ona na pewno będzie troszeczkę ten, e, te powietrze przenosiła nade mną. Bardzo fajne klamki z regulacją, zobaczcie, e, oddalenia. E, bardzo lekko to chodzi. Hamulec jest również regulowany, co jest ważne. Włącznik kill switch, przełączniki dobrej jakości, plasticzki pełne, zbiornik trzynaście litrów.
Więc myślę, że na bardzo, bardzo długo starczy. Kufry będą kosztowały dwa tysiące złotych i aluminiowe. Będą praktycznie takie same jak w przypadku naszego Daimoto. I też pokażę już taką oficjalną prezentację Rally w pełni złożonego. Tam będę mówił, pokazywał, jak składamy, ile kosztuje przegląd zerowy. Zobaczycie jazdę testową w, na szosie, w offroadzie. Zobaczycie kufry, ten pojazd zobaczycie z pełnymi kuframi, więc on będzie za piętnaście tysięcy, za piętnaście koni mechanicznych z pełnymi kuframi, więc tutaj konkurencja będzie bardzo, bardzo duża. Jest chyba w trzech wersjach kolorystycznych: zielony, czerwony i chyba coś z żółtym, ale to też będę Wam dokładnie pokazywał. Dajcie znać w komentarzach, czy ten motocykl zawładnie Waszą wyobraźnią, czy będzie tak samo popularny jak w przypadku Daytony. Podobne, ale jednak różnią się od siebie, co pokażemy w kolejnych materiałach. Pojazdy już powoli wjeżdżają do nas. Ten zielony egzemplarz oczywiście będzie można zakupić. Numer telefonu do zamówienia w opisie.